W parku wydzielone zostały strefy funkcjonalne zamknięte w dwóch przestrzeniach. W części północnej wydzielono strefę rodzinno-wypoczynkową oraz rekreacyjno-sportową z dużą ilością różnorodnej zieleni od starych drzewostanów po kobierce kwiatów w zorganizowanych klombach, co stanowi idealne miejsce do relaksu, jak i do uprawiania aktywnych form wypoczynku. To jest właśnie ta część, na której jesteśmy. W części południowej jest strefa wypoczynkowa, tereny leśne, w których zachowane są elementy dzikiego krajobrazu w formie enklaw dla zwierząt w celu zachowania naturalnego ekosystemu. W większości park leży na terenie lasów państwowych. Jego powierzchnia wynosi około 14 hektarów. Teraz poproszę pana burmistrza Łochowa, pana Roberta Gołaszewskiego o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, rozpoczniemy od powitania naszych szanownych gości na dzisiejszej uroczystości. Witam bardzo gorąco i serdecznie pana ministra środowiska Michała Wosia. Witam naszych parlamentarzystów.
Troszeczkę się przesuńcie w tę stronę, bo tam pan przewodniczący.
To 3, 4. 3, 4.
Jest. Brawo.
Brawo.
Ignacy Jan Paderewski był z tą ziemią związany, bo w pobliskiej wsi Paruszka założył z żoną Heleną dom dla szkołę dla ubogich pań. Tam ta szkoła funkcjonowała, do wojny tam był dom dziecka, zresztą ten dom dziecka został przeniesiony już teraz do Łochowa, tam jest też szkoła podstawowa, która powstała przy tym domu dziecka. Że pamięć o Paderewskim jest bardzo żywa.
Jeszcze byśmy 14 rok.
Świeży pomnik, prawda? To jest 14.
Poprosilibyśmy zdjęcie.
Czerwiec 2016 roku w ramach działania Poprawa jakości środowiska miejskiego, infrastruktura i środowisko Gmina Łochów podjęła działania mające na celu aplikowanie o środki na utworzenie Parku Dębinka. Od początku wiedzieliśmy, że zadanie nie będzie łatwe do zrealizowania, ponieważ teren, który chcieliśmy przekształcić w park, w dużej części należy do zasobów lasów państwowych. Umowę na realizację z konsorcjum firm w składzie Helbaum spółka z ograniczoną odpowiedzialnością oraz z Dagmarą Dąblewską Doradztwo Prawno-Finansowe gmina podpisała w maju 2018 roku. I od tego momentu zaczęła się ciężka, ciężka praca, która miała na celu stworzenie tego oto parku. Rezultat tej pracy możemy wspólnie dzisiaj podziwiać. Z tego miejsca bardzo gorąco i serdecznie dziękuję również panu dyrektorowi Bogusławowi Piątkowi za umożliwienie realizacji tego zadania, o którym mieszkańcy Łochowa marzyli od wielu lat.
Dziękuję panu dyrektorowi Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Warszawie, panu Markowi Romanowi oraz pani Katarzynie Jaks, pracownikowi Regionalnej Dyrekcji, za pomoc i wsparcie. Dziękujemy również panu nadleśniczemu Jerzemu Derlickiemu. Dzięki państwu zdecydowanie poprawiła się nasza znajomość ustawy o lasach państwowych. Tutaj książka Łochów, miasto rozkwitające w objęciach natury, w której jest opisana historia Związku Partnerskiego z Łochowem. Teraz pan minister może zaprosić.
Doszła jeszcze informacja, że pan premier właśnie specjalnie zmienił plan swojej wizyty, żeby zobaczyć to piękne miejsce i dobrze przekazywali, rzeczywiście przepiękne miejsce. Wsłuchiwałem się w głos księdza proboszcza przy poświęceniu i wszyscy zawsze zwracamy uwagę na te funkcje rekreacyjne, odpoczynku, a ksiądz proboszcz pięknie powiedział, że ta funkcja odpoczynku, odpoczynku ducha ma też służyć wzmocnieniu naszego patriotyzmu, więc bardzo dziękuję za tą piękną pamiątkową figurkę, bo ten park też temu ma służyć. Piękny pomnik, dobre miejsce, niech służy każdemu mieszkańcowi w dobrym odpoczynku, ale też w umacnianiu tego poczucia tożsamości narodowej, bo gdyby nie nasza wspólnota, gdyby nie wspólnota narodową, którą tworzymy, gdyby nie wspólnota lokalna, samorządowa, to nasze małe ojczyzny by się nie rozwijały, nasze małe ojczyzny by nie piękniały w oczach. Cieszę się, że pan burmistrz z całą grupą współpracowników włożył tyle wysiłku, podjął trud, zdobył środki, zainwestował, świetnie to przeprowadził we współpracy z Lasami Państwowymi, ze wszystkimi odpowiedzialnymi osobami. Mi pozostaje wyrazić głęboką wdzięczność i też powiedzieć, że właśnie w ramach planu Dudy, w ramach planu pana prezydenta Andrzeja Dudy, takich inwestycji ma być więcej, bo plan Dudy to nie tylko w ramach czterech filarów wielkie inwestycje środowiskowe, ale także właśnie lokalne inwestycje, także w ramach tego filaru środowiskowego w takie miejsca jak to, więc Łochów tu jest w forpoczcie, Łochów jest w pierwszym rzędzie. Cieszę się, że będzie można pokazywać wzorcową inwestycję, właśnie prawidłową inwestycję w upiększanie naszej okolicy, ale też wsparcie środowiska naturalnego. Serdecznie wszystkim Państwu dziękuję i gratuluję.
Zapraszam senator RP, panią Marię Koc.
Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, piękna chwila, otwarcie, symboliczne otwarcie tego parku, bo tak naprawdę prace zakończyły się już z końcem 2019 roku. Na wiosnę miało być otwarcie wcześniej, no ale niestety epidemia spowodowała, że trzeba było to otwarcie przenieść na trochę późniejszy czas.
Jeden oddział, mówiąc w nomenklaturze leśnej, przeznaczony dla społeczeństwa. Jeden oddział lasu, kilkanaście hektarów. A współpraca leśników z lokalną społecznością, no to jest właśnie ten efekt tej współpracy. Myślę, że pan burmistrz nie musi się wstydzić Tego efekt widzimy wszyscy, podziwiają to ludzie, cieszą się dzieci, całe społeczeństwo. Myślę, że było czasami trudno, ale tu zbyt mało czasu na takie opowieści, bo z panem burmistrzem pochylaliśmy się nad niektórymi pojedynczymi dębami, żeby usytuować chociażby ten obiekt, który nam się nie mieścił tu między drzewami, żeśmy go tam próbowali usytuować i się udało, jak widać.
Samorządowcy wszystkich szczebli, szanowni mieszkańcy Łochowa, panowie leśnicy, tak licznie dzisiaj tutaj przybyli, drogie dzieci, które tam pewnie nas nie słuchają, ale no, dla nich to miejsce jest wspaniałym miejscem rekreacji. Chciałabym, dziękując za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość, przede wszystkim, krótko już, panie burmistrzu, pogratulować panu, całemu zespołowi, który przygotował przez tyle lat wcześniejszym urzędnikom, obecnym, tego pięknego efektu waszej pracy, ciężkiej i skomplikowanej. Ale przede wszystkim gratuluję mieszkańcom Łochowa takiego pięknego miejsca i życzę Państwu, żeby to miejsce służyło właśnie odpoczynkowi i rekreacji, żeby zawsze tutaj była piękna pogoda. I powiem tak, jako osoba związana z kulturą, Arturze, zazdroszczę Ci tego amfiteatru, że takiego miejsca w Węgrowie nie ma, ale mam nadzieję, że może i my, biorąc dobry przykład w Węgrowie, też będziemy może niedługo takie miejsce mieli. I wtedy, kiedy była mowa o tym, że ktoś przeniósł z Węgrowa Hubertusa z Węgrowa do Łochowa, nie klaskałam.
Tak, widzieliśmy.
Szanowni Państwo, chciałabym, korzystając z okazji, na pamiątkę dzisiejszego spotkania panu ministrowi środowiska wręczyć publikację, która wyszła w ubiegłym roku 2 lata temu, na stulecie polskiej niepodległości, stulecie powiatu węgrowskiego, historia naszej ziemi węgrowskiej. Do tej książki, do druku tej książki przyczyniła się bardzo pani marszałek Maria Koc i myślę, że wspólnie z panią marszałek, no może sama, z panem starostą, bo pani marszałek wyszła na chwilę, chcemy przekazać panu ministrowi tę pozycję, aby może przybliżyć historię naszego powiatu, że może niedługo byśmy spotkali się w innych miejscach równie urokliwych jak Łochów. Panie starosto, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję, proszę bardzo. Dla pana starosty.
Pierwsza godzina
Północy biła,
jeszcze się gwiazda
na niebie tliła.
Tam, gdzie ma miła, tam, gdzie ma miła, tam, gdzie ma miła odprowadziła. Tam, gdzie ma miła,
Tam, gdzie ma miła,
tam, gdzie
ma miła odprowadziła. Odprowadziła.
Aż do gaika.
Odprowadziła.
Aż do gaika.
Tam go słyszeli, tam go słyszeli, tam go słyszeli, jak śpiew słowika.
Tam go słyszeli,
Tam go
słyszeli,
tam go słyszeli, jak śpiew słowika.
Gdy słowik wróci.
Taki jesteś dziwny dar.
Dziewczyny! Moja mama nad kołyską tak śpiewała mi co dzień, że zdobędę w życiu wszystko i usunę wszystkich cień. No i prawy była blisko, ale tym jest właśnie sen, że chodzę sobie, nic nie robię i to jest mój dzień.
Taki jesteś dziwny dar i dobrze ci z tym bez dwóch zdań. Bo tyle rzeczy ze mną, że